Kurwa, powiem ci szczerze, mam tyle chujowych wersów, nie? Że jakbym wszystkie je zdradził mojej publice, to bym stracił swój fanbase, nie? Ale myślę, że najbardziej ostatni, jaki uwydatnił mi się, to było: wszedłem na górę K dwa, nie wiedząc, co na niej zastam, nie? Wszyscy się ze mnie śmieją o tą zastam i już tak niech zastanę tam na zawsze, okej? Niech on będzie sławny, po prostu.
Wzrok, twarz, tyłek, biust, nogi i potem na wnętrze.
Dlaczego ma tak zajebany wózek, kurwa? A ja mam taki wózek.
Mnie co wzrusza? Królew mnie wzruszał, jak byłem mały. Teraz co mnie wzrusza już chyba, kurwa, można przeklinać?
Oczywiście!
Teraz już mnie chyba nic nie wzrusza, tak przykro.
Co miało wzruszyć, to chyba wzruszyłeś.
Już wzruszyło za, za młodości, a teraz już chyba...
Trochę trzeba poczekać.
Kiedy jestem na koncercie pod sceną i za mnie jakoś tak, za mną jakoś tak y, zbyt energicznie bansuje jakiś y, mężczyzna. To czuję niepewność wtedy.
Ej kurwa, jak jestem w Tajlandii i wchodzę do dyskoteki, kurwa.
Dobra, na co zwracasz uwagę przy pierwszym spotkaniu z kobietą?
Czy nie ma kutasa?
Pozdro do
A propos Tajlandii, kurwa, wiesz co chodzi?
Fasolki. Nie wiem, kto to wykonywał.
No fasolki.
Czy No, fasolki wykonywał.
Kurwa, ten taki łysy chłop, co rapował, pan Japa. Pan Japa. Bo ja, ja to sobie rezerwuję, zostaw pana Japę.
Ja pierdolę.
Dobry tytuł. Dobry tytuł.
Nie wiem, ale mój dziadek kiedyś powiedział: po co jedziesz pod prąd?
Dobrze.